Zostawiamy to miejsce pełne nadziei, niespełnionych nadziei. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Ja cały czas obładowany tym cholernym majdanem swoim. Aż jak tu złapać, żeby to było dobrze. Idziemy. Tu bobry sobie pogryzły trochę korę. Zaraz będzie po drzewie. Szukamy następnego miejsca, następnej miejscówki. O, już mi się tu spierniczyła wysokość. Cholera, nie mam trzeciej ręki. No, jakoś tak damy radę. Może. Tu była jeszcze jedna miejscówka, jak pamiętam. Taka dosyć fajna. Jeszcze przed tą moją miejscówką karpiową. I chyba jest. I chyba jest, tylko jak tu zejść po tych liściach, to to będzie komedia dosłownie. Tak, tu jest fajnie. No, tu sobie zostaniemy na dłużej, tylko musimy znaleźć sposób na to, żeby tam wejść. A właściwie jakby tu zejść. Cholera jasna. No, statyw. Bądź trochę bardziej przyjazny niż zwykle, bo wszystkie te moje sprzęty to kurde jakieś zbuntowane dziady są. Za każdym razem robią mi problem. Nigdy nie ma tak, żeby było dobrze. Cóż, moi drodzy, idziemy. Fajna, szeroka miejscówka. Tu, tu zostanę na dłużej, tylko ja najpierw muszę tu zejść. Będziemy, będziemy filmować to zejście w takim celu. Dobrze, dobrze jest. W takim celu, że tak. Po pierwsze, mogę zejść ładnie jak heros jakiś i nie narobić problemu. A po drugie, mogę się wypierniczyć. To będzie bardzo widowiskowo, kamerowo i filmowo. Wobec tego nagrywamy. Co się uda, to będzie.
To przez te... Oj. Przez te liście. Nie jest takie łatwe. Nie jest takie łatwe zejść stąd. Zejść jest łatwiej. Wejść jest trudniej. Z kamerą to będzie troszkę inaczej. Ojej. Ale miejscówka zarąbiasta, nie? Zobaczcie, w lewo i w prawo mogę rzucać. O, super. Pięknie. Tylko weź, weź Marek tam teraz. Kurde, zejdź. Dobra. Muszę. Będzie wam trochę stukać, ja muszę statyw poskładać.
Takie są uroki wypraw na spinning jesienno-zimowy. Nie jest to łatwe. Bo tu się po prostu, kurde, zjeżdża stąd. I nie ma się, nie ma się o co złapać. O kurwa. Nie jest jeszcze ze mną tak źle. Jeszcze trochę młodzieńczej sprawności w starczym organizmie zostało. Zasapałem się, ale kurde, każdy z was by się zasapał. Jestem ciepło ubrany, aż tak bardzo zimno nie jest. A tu trzeba było pokonać takie trudności. A patrzcie, to jest <laughs> normalnie stroma góra. Kamera może tego nie widzi. Ale, ale to jest naprawdę strome górzysko. Nie jest tak łatwo tu wejść. Uff, zasapałem się. No dobra. Czas na szczupaka. Naleję sobie tylko herbaty, żeby mi ostygła i działam. I działam. Dobra, już tutaj stąd już się nie ruszam. Już nie ruszam tyłka. Nie ma sensu. Te dwie miejscówki, które były wcześniej, no troszkę były nie, niekomfortowe. Tutaj mam ten komfort. U góry nie ma nic, chociaż tam ktoś coś, ktoś coś zostawił. Bo tutaj tak jest. To jest właśnie tego typu problem, że rzucasz i, Kurde. Dobra, jakoś to znajdę. Rzucasz i, i nie wiesz, gdzie wyląduje twoja przynęta. To jest to, to, to. Przybliżymy to. Co to jest, panowie? Ja dokładnie nie widzę, ale to jest spinningowa przynęta. Na dodatek się okręca. Spinningowa czy nie? To karpiowa. Karpiarzowi jakiemuś się tu zaczepiło. Kulka jeszcze. No proszę. Karpiarzu, który tutaj e, siedziałeś na karpiach, e, myślisz, że kurwa karpie są latające i będą łapać swoją kuleczkę tam z powietrza? Ej, no chłopie, ogarnij się, to nie tak. <laughs> To nie tak. To trzeba do wody wrzucać. To się, to nikt cię nie nauczył? No to ja ci mówię. No ładnie. No ja też tu zostawiam często jakieś przynęty na, na tych drzewkach tutaj. No taki urok miejsca. Taka miejscówka, niestety taki, tak to już, już tu jest. Inaczej nie będzie. Inaczej nie będzie, bo takie to jest miejsce. Zaraz, zaraz, zaraz zrobimy to tak. Ja będę stał tam. To mnie będzie widać. W razie czego jak będę miał hol szczupaka, to wy też będziecie widzieć. Chyba. Kuźwa. Chyba. A jak nie, to będzie bardzo źle. Do góry idziemy. Do góry kamera, żeby łapać dobre ujęcia. Tutaj hol szczupaka musi być nagrany od góry troszkę, żeby było widać, jak on tam próbuje uciekać Markowi. O, tak. A ja pójdę sobie zobaczyć, czy mi widać czapkę. A mogę jeszcze chyba dać niżej. Pójdę zobaczyć, jak stamtąd nic nie widzę. Nie? Też dobre. Chyba mogę dać jeszcze niżej. O, coś takiego. I cóż, moi drodzy, zaczynamy rzucać. Nie dorodkuj mi tu.
A nałapała liści, głupia. Nałapała liści, a zamiast szczupaka to liście, no co to? To by było na tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o tego drugiego góralskiego stinga. Ja sobie tutaj zostanę, porzucam różnymi przynętami, różnymi sposobami poprowadzę te przynęty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, tak jak zawsze to robię. Kamerę zostawiam włączoną. Jeśli coś będzie, to, to będzie. Jeśli coś się uda na, scholować, to się uda scholować. Aż spróbuję to. Dobra. Popatrzcie jeszcze raz na ten, yy, na te moje górki tutaj, po które się wspinałem. Mogłem kamerę ustawić gdzieś tu z boku, nie? To by były dopiero lepsze widoki, jak się wchodziło na te górki. Ale nie zrobiłem tego, bo nie pomyślałem. Co wam powiem, to wam powiem. Tutaj to, na czym ja stoję, i ta górka tutaj, ta górka tutaj, ta góra, to kiedyś była wypełniona wodą, nie? Najprawdopodobniej tak było, bo, bo ten wał taki tutaj nad tym brzegiem, on jest, on, on jest wokół tego jeziora. Czyli woda spadła o te dobre, no, siedem, pięć, siedem metrów, tak na oko. I dzięki temu, a może nie tyle dzięki temu, co przez to Jezioro się obniżyło i rozłączyło z tym drugim jeziorem Piaseczno. Bo ja tam u góry też, u dru po drugiej stronie też jest góra. To chyba widzicie na, na kamerze, e, tak? Czyli najprawdopodobniej to była taka duża misa jeziora. Teraz wypełniają to drzewa, ale to było, to się działo bardzo, bardzo dawno temu. E, jezioro było dużo głębsze, dużo większe. My jesteśmy właściwie tak e, pod koniec, kurwa, pod koniec życia tego jeziorka, nie? Ono pomału sobie wysycha. Pomału sobie wysycha. A ja pomału zaczynam sobie łowić e, szczupaki i powiem szczerze, że tak, naprawdę liczę na to, że tutaj coś złowię. Dlatego dopijam herbatę i próbuję. Trzeci sting będzie dzisiaj? Może i będzie, nie wiem. Jakby nie było, to Was bardzo gorąco pozdrawiam.